Seniorzy z gminy Działdowo mieli okazję biesiadować z piosenkarzem Andrzejem Rybińskim oraz uczestnikami trzeciej i czwartej edycji programu Sanatorium Miłości. Wszystko to w malowniczych okolicach szkoły w Klęczkowie.
Jest to takie miejsce, które myślę, że za chwilę będzie miejscem na wiele biesiad, spotkań różnych dla gminy Działdowo. No, tak niefortunny dzisiaj dzień, bo ta szkoła dzisiaj, przy której jesteśmy, zabrzmiał ostatni dzwonek. Dzieciaki przechodzą od 1 września do miejscowości Burkat. Jest to 3 km, więc to niedaleko. Warunki im stworzyliśmy o wiele lepsze niż w tej szkole, ale nie zostawimy tej szkoły. Szkoda, żeby to się zmarnowało, więc pomysł jest przepiękny, żeby, myślę, że tylko gdy pojawią się pieniądze unijne, chcemy tu, żeby dzieciaki dalej korzystały z tego jako zieloną szkołę. Chcemy zrobić i pokoje, wybudować na stałe scenę, altany, więc na pewno te miejsce będzie żyło. A jeżeli chodzi o seniorów, no, głównym gościem był znany piosenkarz, myślę, że wszystkim, całemu pokoleniu od młodych lat do tych seniorów, co dzisiaj tu są, Andrzej Rybiński, ale też no, przygotowaliśmy niespodziankę dla seniorów w postaci, no, przyjechali, odwiedzili nas uczestnicy Sanatorium Miłości z trzeciej edycji i z czwartej, więc myślę, że to taka miła niespodzianka dla seniorów była. Po tym wszystkim oczywiście zaplanowany grill, kiełbaski, różne kaszanki, grochóweczka, no i oczywiście biesiada do wieczora. Dzisiaj wszyscy modlili się, żeby deszcz nie padał, no ale myślę, że za mocno się wymodlili, bo 30 stopni, no to już jest no, dla tych seniorów naprawdę coś niebywałego, no ta temperatura, ale powiem, seniorzy wytrzymali i bawią się wspaniale.
Wspaniała impreza przede wszystkim dla seniorów, ale nie tylko, bo przecież jesteśmy i my trochę młodsi od seniorów. Chociaż już niektórzy nas klasyfikują jako seniorzy, ale cieszymy się bardzo, że właśnie taka duża grupa, taka wspaniała grupa seniorów dotarła do Klęczkowa dzisiaj. Do tego oczywiście jest dużo młodszych ludzi, ale przede wszystkim jest to skierowane do tych starszych osób dzisiejsza impreza. Są wspaniałe występy. Do tego to jeszcze jest nie koniec, bo oczywiście za chwilę będą kolejne, więc myślę, że nie jest stracony czas dla seniorów i seniorzy będą zadowoleni z dzisiejszego popołudnia, bo to tak się troszeczkę dłużej przeciąga ta impreza do samego wieczora, więc myślę, że przydało się wyjść z domu, wyjechać, dotrzeć do Klęczkowa, do jednej z najmniejszych miejscowości w gminie Działdowo i w przepięknej atmosferze, w wspaniałej atmosferze spędzić trochę czasu.
Aktywizacja seniorów jest niezmiernie istotna, dlatego dokładałem wszelkich starań, aby właśnie takie wydarzenia miały jak największą rangę, aby takie osoby jak dzisiejsza główna gwiazda przyjeżdżały, żeby seniorzy nie czuli się osamotnieni. My jako Prawo i Sprawiedliwość dokładamy wszelkich starań, aby pomagać seniorom. Oczywiście chodzi tu o 13., 14. emeryturę, ale równie istotne jest właśnie takie wydarzenie, jak to dzisiejsze, gdzie seniorzy mogą się spotkać, mogą ze sobą porozmawiać, jak chcą, mogą zatańczyć, bo i tańce to były. Mnie to tylko cieszy i mam nadzieję, że takich wydarzeń jak to dzisiejsze w gminie Działdowo będzie jak najwięcej.
Seniorzy tego potrzebują. Potrzebują wyjść z domów, żeby ten czas sobie gdzieś tu zagospodarować, więc my jako gmina, ja jako wójt, Rada Gminy powinniśmy też stwarzać pewne warunki do takich rzeczy, takich jak dzisiejsza ta biesiada. Ta biesiada też by się nie odbyła bez pomocy Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa, bo większość sfinansowana w granicach 75% to sfinansował KOWR, 25% to są pieniądze gminy Działdowo. Ja zawsze, gdy tylko zwrócę się do pana dyrektora Kierzolskiego, to zawsze otrzymuję tą pomoc, a jest to już w przeciągu półtora roku druga impreza współfinansowana z Krajowego Ośrodka, bo przypomnę, że pierwsza przepiękna impreza, wielu uczestników dzisiaj tu też jest, gdzie odbyła się Wigilia w Wysokiej. Ludzie pamiętają i czekają również na następną Wigilię. Myślę, że jesteśmy w trakcie w tej chwili już przygotowywania, ale też rozmów z Krajowym Ośrodkiem Wsparcia Rolnictwa, żeby wspomógł te finansowanie. Tym bardziej, że Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa nie odmawia zbytnio ze względu na to, że mamy bardzo dużo miejscowości po byłych państwowych gospodarstw rolnych.
Seniorzy dla wspólnej zabawy wytrzymali nawet największy upał, co świadczy o tym, że bardzo potrzebują tego typu spotkań. Wójt obiecuje, że w przyszłości ich nie zabraknie.
To życie mija, mija, bliżej gwiazd, bliżej dna. Jestem wciąż taki sam, wciąż ten sam. Dlaczego ja nic nie wiedziałem?